Witam Was bardzo serdecznie w drugiej części poradnika do modyfikacji IndustrialCraft. Dzisiaj sobie powiemy o podstawach tej modyfikacji, dokładnie o czym ona opowiada i te osoby, które już miały z nią do czynienia, sądzę, że to będzie mimo wszystko większość, przedstawię po prostu im, co dokładnie zostało zmienione, czyli na czym teraz opiera się cała filozofia tej modyfikacji. No dobra, tylko żeby jednak jakoś szanować ludzi, którzy po raz pierwszy to oglądają i nie mieli wcześniej do czynienia z modyfikacjami lub po prostu z tą modyfikacją, czyli IndustrialCraft do potęgi drugiej, a nie ma co ukrywać, odkąd Albaka przestał wspierać ją, to najprawdopodobniej takich osób może być coraz więcej, bo na miejsce Industrialcrafta namnożyło się cała masa różnych innych modyfikacji typu mechanizm i tak dalej, czy Universal Electricity. Dobrze, czyli od czego zaczniemy? No zaczniemy od tego, jakie są dodawane ory, tak, czyli nowe złoża w Minecrafcie. W tym momencie jest to uranium ore, który wygląda w ten sposób. Można go zbierać od kilofa żelaznego w górę. Tin ore, czyli cyna, który można zbierać zwykłym kilofem. Copper ore, czyli miedź, który można zbierać również zwykłym kilofem. I ostatnia ora nowa to jest ora o nazwie, zaraz wam powiem, bo je została dodana dopiero w tej wersji IndustrialCraft do potęgi drugiej, wersja 2. Chociaż nie wiem właśnie, bo to jest ciekawe, bo ogólnie nie jestem na bieżąco z czystym Minecraftem i nie wiem, czy jest coś takiego jak Lead Ore. Może być ogólnie. Chociaż nie wiem, co by to miało niby być. USA usage, zobaczymy. Nie, w zasadzie to nie. To jest ora z Industrial Crafta, na to wygląda. No bo raczej inaczej nie spodziewałbym się, żeby to było z czystego Minecrafta. Czym się ją wydobywa? W tym momencie jeszcze nie wiem, ale zaraz się dowiemy. Zaczniemy od zwykłego stone'owego pickaxe'a, czyli tradycyjnie bardzo. Jak widać, wystarczy zwykły pickaxe. Ok.
Może jeszcze powiem, że z uranium ore, czyli z rudy uranu, wypadają takie zielone kulki, które potem będziemy mogli wykorzystać przy budowie elektrowni atomowej. Natomiast cyna i miedź to są podstawowe budulce wszelkich maszyn i tak dalej w tej modyfikacji, dlatego są niezwykle ważne, żeby je zbierać i tak dalej. Dobrze, natomiast to jest tyle, jeżeli chodzi o same ory, natomiast jeszcze dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o podstawowych itemach, które są niezbędne na start. Znaczy może nie wszystkie akurat są na starcie takie potrzebne, ale większość z nich wcześniej czy później przyda się Wam. I tutaj właśnie zaczynają się już powoli sprawy, które mogą zaciekawić osoby, które już wcześniej grały w Industrialcrafta, tylko poprzednią wersję, czyli nie Experimental V2. Dobrze, czyli wcześniej mieliśmy coś takiego, że braliśmy sztabki cyny i sztabki miedzi i z tego układaliśmy tam różne wzorki i mieliśmy na przykład kable albo inne takie sprawy. W tym momencie jest coś takiego jak copper plate, tin plate, bronze plate, gold plate, iron plate, lead plate i wiele jeszcze innych plate'ów, z których nie wszystkie jeszcze mają których nie wszystkie mają zastosowanie. Ale to się zmieni niedługo, ponieważ mod jest ciągle, ciągle rozwijany i niebawem dla nich też się znajdzie jakieś zastosowanie. Copper ore robimy w tej chwili w ten sposób, czyli copper, znaczy copper plate, to jest podstawowy budulec każdej maszyny. Nie copper ingot, tylko copper plate, czyli jeszcze zostało w takim układzie utrudnione wykonywanie maszyn. Więcej surowców potrzeba, ponieważ żeby uzyskać copper plate, musimy mieć forge hammer. Forge hammer natomiast układamy z iron ingot i dwóch patyków. Wniosek z tego jest jeden. Będziemy potrzebować jeszcze więcej żelaza do wytwarzania maszyn, ponieważ Forge Hammer się będzie zużywał jak zwykłe narzędzie. Nie wiem, czy ktoś pamięta jeszcze takie modyfikacje jak Red Power 2 i tam była maszyna do cięcia bloków. Ona się zużywała, kładliśmy ją w craftingu i ona po pewnych tam użyciach, w tym przypadku chyba jest 80, tak, uses left 80, 80 użyć Forge Hammera. No i teraz, jeżeli już mamy na przykład copper plate, to możemy z niego zrobić kilka różnych rzeczy. No, na przykład zaawansowaną wersję, czyli jeszcze raz go użyć hammera. Ale również, co ciekawsze, jeśli byśmy chcieli na przykład zrobić coś takiego jak Bat Box, tak? Dobrze mówię? Czy nie? Bat Box akurat jest złym przykładem, ale Na przykład może macerator. Macerator też jest najprawdopodobniej złym przykładem. A nie, macerator już jest dobrym przykładem. Tylko dla odmiany mamy iron plate, czyli iron plate'y, które wykonujemy tak samo, czyli potrzebujemy sztabkę żelaza i hammer. No i z iron plate'ów możemy zrobić podstawowy item, który kiedyś się nazywał maszyna, a teraz to się nazywa Basic Machine Casing. To jest informacja dla osób, które już znają Industrialcrafta, tylko akurat nie tą najnowszą wersję. No i w tej chwili, jak widać, tutaj nie układamy sztabek rafinowanego żelaza, o ile dobrze pamiętam, tylko po prostu iron plate. O, właśnie, nie ma rafinowanego żelaza. W ogóle. A czy jeszcze i występuje, jeżeli użyjemy not enough items i wpiszemy refined iron, to oczywiście mamy coś takiego, ale w tym momencie nie jest on do niczego wymagany. Czyli, znaczy mogę się mylić, bo jeszcze dokładnie nie sprawdziłem wszystkich itemów w nowym Industrialcrafcie. Może do czegoś już jest wykorzystywany, może będzie w przyszłości wykorzystywany, natomiast w tym momencie do takich podstawowych rzeczy refinowane żelazo do niczego nie jest wykorzystywane. Dobra, wróćmy do naszych widzów, którzy po raz pierwszy używają tej modyfikacji i przejdźmy do podstawowych zagadnień. Co to jest i jak mamy do tego podejść? No cóż, IndustrialCraft, jak sama nazwa wskazuje, jest modem, który wprowadza do Minecrafta elementy związane z fabrykami i tak dalej, czyli z sprawami związanymi z przemysłem, jednym słowem. Czyli będziemy mieć przede wszystkim energię elektryczną, która właśnie była związana z rewolucją przemysłową. No, tam jeszcze para inne rzeczy, no ale akurat energia elektryczna towarzyszy nam po dziś dzień i odgrywa nieocenioną, niepodważalną rolę w rozwoju naszej cywilizacji. No i tak oto właśnie mamy możliwość wykorzystania energii elektrycznej, wytworzenia jej, potem wykorzystania do różnych rzeczy ułatwiających nam grę w Minecrafta. Przyspieszają na przykład, tak jak ten oto tutaj Electric Furnace, przepalanie rzeczy 12% szybciej, czy macerator umożliwia nam, że jeżeli włożymy tutaj na przykład włożymy orę, jedną orę żelaza, to w magiczny sposób za pomocą energii elektrycznej doprowadzonej do tej maszyny, stąd byśmy mieli, załóżmy, gdybyśmy włożyli to do piecyka, może też zaprezentuję, to byśmy otrzymali jedną sztabkę. Ale jeżeli użyjemy maceratora, to otrzymaliśmy w ten sposób skruszoną iron ore. Tutaj mamy jedną sztabkę, jak widać, ale teraz jeżeli tutaj włożymy skruszony iron ore, czyli z jednej mieliśmy dwie, to tak jak widać z jednej ory otrzymujemy dwie sztuki, dwie sztabki.
Czyli to jest na plus. Dobrze, wróciliśmy po krótkiej przerwie. Koleżanka z pokoju przyszła obok. Trzeba było chwilę pogadać. Dobrze. Na czym to skończyliśmy? Na czym polega ten mod? Czyli tak jak widać, dzięki temu możemy wykorzystać potem te maszyny do ulepszenia, przyspieszenia pracy w Minecrafcie, przetwarzania surowców i tak dalej. I teraz podstawowe rzeczy, które na początek warto mieć. To jest tak. Z tych tutaj najbardziej przyda nam się klucz, którym możemy obracać maszyny, ich wejścia, wyjścia, o których będziemy mówić w następnych częściach. Mamy do wyboru zwykły klucz, który robimy w ten sposób. Zresztą, tak jak Wam mówiłem w pierwszym odcinku, zainstalujcie sobie Not Enough Items, klikając R, nakierowując na item, klikając R i przechodząc tutaj zakładkę obok, mamy w jaki sposób można sobie stworzyć ten wręcz. Potem możemy kliknąć tutaj i pojawia nam się, jak uzyskać to i owo. No, jak uzyskać. Nie są może wszystkie podane, które powinny być, ale może w takim układzie pokażę, jak się brąz robi. Bo najwyraźniej widzę, że nei nie do końca dobrze to przedstawia. Czyli potrzebujemy sztabki cyny i sztabki miedzi, jeżeli dobrze mi się wydaje, chociaż to może w tym momencie być troszkę inaczej już. Brąz. Bronze plate. Jak uzyskać zwykły brąz? Bronze dusta, ale zwykły brąz. Spalając bronze dusta. Jak uzyskam bronze dust? Aha, no dobra. Czyli najwyraźniej bronze dust jeszcze jest dostępny, czyli potrzebujemy skruszonego kopru i skruszonego. Ale jak widać, na tym przykładzie pokazałem Wam, w jaki sposób możecie szukać informacji o tym, jak wytwarzać poszczególne itemy. Nie zawsze wszystko jest idealnie, ale jak widać, można sobie w łatwy sposób poradzić. Tin ore, copper ore. I to było w ten sposób.
I w ten sposób mamy bronze dusty 4, potem możemy je przepalić w piecu, nawet zwykłym oczywiście, i uzyskujemy sztabki. Klucz będzie nam niezbędny, więc warto go już w tym momencie zrobić. Ulepszona wersja Electric Wrench poznamy też później. Baterie służą do przechowywania energii. Jak je robić? No to zresztą też zobaczycie, bo macie cały crafting. Electric Wrench również jest crafting elegancko. Potrzebny jest wrench i Small Power Unit. Small Power Unit robimy w ten sposób. To robimy znowu w ten sposób. To robimy jeszcze w ten sposób. Czyli jak widać, klikając R na każdym z itemów, po kolei możemy dojść od początku do końca, jak dany item zrobić. Również z brązu możemy zrobić zwykłe narzędzia. Z drzew, które są dodane, bo jeszcze nie wspomniałem, że ta gra również dodaje drzewa gumowe, czy tam kauczukowe, bo tu ostatnio była batalia o to, czy to są gumowe, czy kauczukowe. Najprawdopodobniej znowu ta batalia wybuchnie w komentarzach pod filmem. Również zbroja brązowa może być. Bardzo dobrą rzeczą jest mining drill, który przyspiesza kopanie, czy nawet diamond drill, który, jak nie trudno się domyślić, można uzyskać przez upgrade'owanie zwykłego drilla za pomocą diamentów. Zresztą to wszystko widać również, jak się weźmie w Not Enough Items R. I chainsaw do ścinania drzew. Dodatkowo, jeżeli użyjemy go na liściach, to spadną nam, prawda, czyli możemy zbierać liście za jego pomocą. Tak jak działa, tak jak nożyce, tylko że nie radzę ciąć owiec, bo to będzie dla nich śmiertelne. Podstawowymi itemami są również kable, które umożliwiają nam przesyłanie energii. Na razie tyle, co musicie o nich wiedzieć, to to, że każdy z kabli ma określoną maksymalną możliwość, maksymalną przepustowość. Standardowy kabel tinowy, czyli z cyny, jak pewnie można się domyślić, zrobiony, ma tylko 32 EU na tick, ale to w większości przypadków już wystarcza. Im większą możliwość ma transferu, tym więcej kabel traci na odległość. Bo warto też wiedzieć, że nie ma czegoś takiego, że zrobimy na przykład kabel o długości 100 kratek, żeby połączyć z maszyną, która jest 100 kratek dalej od źródła energii i to nie będzie miało żadnego wpływu na tą energię, która będzie do tej maszyny dostarczana, ponieważ wraz z odległością, w koperowym jest chyba co 5 kratek, spada o 1 EU, czy tam o pół EU energia, która była przesyłana.
Także są straty. Tym większe straty są na niezaizolowanych kablach, które są oczywiście izolowane gumkami, czyli tam osłonkami silikonowymi, jakby to tam nie nazwać, które są wytwarzane oczywiście po zebraniu nektaru z tych drzew, o których wam jeszcze nie pokazałem, bo to będzie w następnym wszystko odcinku, bo ten odcinek jest tylko, żebyście załapali, o co chodzi w tym modzie. To jest na przykład typowe źródło energii na start, czyli solar panel. Wystarczy sobie wpisać solar panel, wcisnąć R i mamy, w jaki sposób możemy go uzyskać, co jest nam potrzebne. Po kolei każdy element można sobie sprawdzić, jak się robi. Nie będę tego robił, bo szkoda czasu. Naprawdę w tym tutorialu od takich dupereli jak pokazywanie craftingu, bo w tym momencie już jest tyle rzeczy, tyle modów do pokazywania tego typu rzeczy, że naprawdę nie potrzeba. Kiedyś faktycznie był problem, to może i faktycznie coś tam by to się przydawało. To jest Batbox, czyli podstawowe narzędzie do przechowywania energii, ponieważ takie źródło energii może jakąś energię wyprodukować, ale niekoniecznie musimy od razu ją wykorzystać. Załóżmy, nasze maszyny potrzebują jej mniej. No to wtedy używamy batboxów i lepszych od nich też urządzeń, dzięki którym możemy przechowywać energię na później. W tym przypadku 40 tysięcy jednostek. Można, jak widać, łączyć je w różny sposób, kablami, nie kablami, bezpośrednio do batboxa, ale o tym sobie powiemy w następnych odcinkach. Także myślę, że to by było na tyle w tym pierwszym, czysto wprowadzającym w filozofię moda odcinku. Natomiast w następnych zajmiemy się po kolei źródłami energii i przechowywaniem jej. Sądzę, że od razu zajmiemy się również transformatorami, chociaż nie wiem, może to oddzielę. Później przejdziemy do prostych maszyn typu macerator, electric furnace, kilka lepszych od nich zupgrade'owanych. Również nie będę się zajmował craftingiem, tylko możecie sobie go zawsze sprawdzić w NEI. Będę tylko opowiadał, jak używać te maszyny i jak podłączyć, do czego służą. Tyle, bo tyle jest Wam to potrzebne. Wszystko inne w tej chwili możecie w łatwy sposób sprawdzić za pomocą Not Enough Items, czyli tego o tutaj, proszę bardzo, i tej wyszukiwarki. Poza tym polecam. Nie wszystkie są wtedy itemy, ale te najważniejsze. Jeśli klikniemy item subset i dwa razy szybko na IC2, to nam przefiltruje się tutaj tylko i wyłącznie itemy z Industrialcrafta. Nie wszystkie, podkreślam, nie wszystkie, jest ich więcej. Ten filtr nie do końca dobrze działa. Jeszcze zapewne można wejść w mod i tutaj też przefiltrować w ten sposób. No ale to nieważne. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia wkrótce w następnych odcinkach. Cześć!